Witajcie, dzisiaj odpoczywam od wielkich ciężarów, co prawda przysiad na jakimś tam delikatnym ciężarze już był. A to, co teraz wam pokażę, to dla tych wszystkich, których jeszcze u mnie nie było na treningu. Zobaczcie, jak się trenuje w Poznaniu w Citizenie. I z powrotem wykroki. I na dobicie jeszcze wyprosty. Oczywiście z taką poduszką. Jak nie wiecie po co, to musicie przyjechać i się dobiecie.
I to jest koniec całej serii. A takiej serii robimy pięć. Jak przyjedziecie, to oprócz tego zrobicie jeszcze coś fajniejszego. Na pewno wam się spodoba. Trzymajcie się, a za tydzień robię już na ekstremalnie dużym ciężarze. Do zobaczenia.